Witaj, witajcie. Dzisiaj mamy święto Trzech Króli, dlatego chciałam przypomnieć Wam historię związaną z dzisiejszym świętem z Pisma Świętego i bynajmniej nie ma tam żadnych trzech króli. Otwieram Ewangelię Świętego Mateusza i będzie to rozdział drugi. Mędrcy ze wschodu. W innych tłumaczeniach może być też napisane magowie. Później wyjaśnię, kim mogli być mędrcy lub magowie. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy. Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraelitów. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi o tym, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju.
Z tego zapisu możemy dowiedzieć się, że przynieśli złoto, kadzidło i mirrę. I zapewne z tego właśnie powodu przedstawianych jest trzech króli, ponieważ naszym przodkom i tłumaczom być może wydawało się, że jeżeli ktoś już ofiaruje złoto, kadzidło i mirrę, a były to wszystko bardzo cenne dary, to pewnie musi być bardzo bogaty. I mieli rację, ponieważ mędrcy to byli ludzie bardzo bogaci najprawdopodobniej, lub też mogli być wysłannikami jakiegoś króla lub różnych królów z różnych krajów lub z jednego kraju. Najprawdopodobniej byli z Bliskiego Wschodu, tak, bo widzieli gwiazdy na wschodzie, z Bliskiego Wschodu. Mogli mieć ciemną skórę, mogli mieć jasną, tego nie wie nikt. I w innych tłumaczeniach, jak powiedziałam, nazywano ich magami. Magowie byli to uczeni, bardzo inteligentni, mądrzy ludzie, znający się bardzo na astrologii, na tym, jak planety wpływają na losy świata, na losy ludzi. Więc zajmowali się czymś, co jest negowane ogólnie przez Kościół, a są ogłoszeni też świętymi, tak? Także ludzie, którzy tak naprawdę nie wierzyli w Boga lub też wierzyli w Allaha, mogli być muzułmanami, zostali świętymi w Kościele katolickim. No i jest święto, tak? Święto na cześć, no to jest święto takie objawienia pańskiego, tak? Że Jezus objawił się innym też, ale właśnie jest to dziwne, że w tradycji mamy, że było trzech króli, królów i że jest to ciągle z pokolenia na pokolenie podawane, no nieprawdziwe informacje, tak? Na kartkach różnych pocztowych, w różnych historiach, animowanych bajkach. Nie jest to prawdą. Nie było trzech króli, byli magowie lub mędrcy, ludzie, którzy przez Kościół katolicki mogli być nazwani niewiernymi, tak? Choć przypuszczam, że na pewno wierzyli w jakiegoś Boga lub w bogów. Nie wiadomo w jakich. Dzisiaj każdy z Was jest bogatszy o trochę wiedzy. Przypuszczam, że wielu z Was Zna tę historię, bo czyta Biblię lub też pamięta to z Ewangelii czytanej w kościele. Mam nadzieję, że ta historia Ci się spodobała i jeśli chcielibyście takich więcej z Biblii, to piszcie w komentarzach. Przeczytam i opowiem. Bardzo dziękuję Ci, że jesteś. Bardzo dziękuję, że mnie oglądasz. Jeżeli Ci się spodobał mój materiał, to daj łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć, co jeszcze więcej znajduje się u mnie na kanale, jeżeli Ci się to spodoba, zapraszam serdecznie do subskrypcji. A tymczasem żegnam się i do zobaczenia, mam nadzieję, jeszcze następnym razem z jakąś treścią interesującą. Dziękuję. Pa. Do zobaczenia. Niech Bóg Ci błogosławi. Niech Cię strzeże od wszelkiego złego, tego duchowego i materialnego. Pozdrawiam z Podkarpacia, z Polski. Pa! Ciao.